Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jak można zauważyć, to pyłek jest o różnej barwie. Między innymi oblatywane są również tuje. Znoszą pyłek z podbiału, jak i również z krokusów. To wszystko, co zdołają przynieść, a zanosi się, że dzisiaj coś niecoś przyniosą, jest naturalnym kopem do rozwoju rodzin, co będzie tym bardziej skłaniać rodziny do rozwoju i będzie się powiększać ilość czerwiu w rodzinach. Miało być niedawno nagranie odnośnie poideł, a mam takie poidełko. Pokażę Wam, jak to poidło mam zrobione. Tutaj już pszczółki się nauczyły do tego poidła i tutaj przylatują. Zobaczcie sami, sporo tutaj jest pszczółek. O. I tutaj, jak widzicie, to jest wszystko na folii zrobione, e, trochę węgla drzewnego. Oczywiście brykiet się nie nadaje. Tak z grubsza, moi drodzy, po co nam te poidła, po co je robić? Po to, żeby nie mieć problemów z sąsiadami, gdy wystawią baseny i przede wszystkim długi lot na przedwiośniu po wodę, do stawu, do sąsiada, nad strumyk, nad jakąś rzeczkę, e, powoduje spore straty w pszczołach, które nie są w stanie wrócić, bo zmieniła się nagle pogoda i te pszczoły skrzepły, zaziębły i nie są w stanie się poderwać, by powrócić do ula. Po to robimy poidła i w momencie, gdy takie poidło jest zrobione, musimy je utrzymać przez cały sezon. Tutaj jest głębsza część, gdzie e, mogą również sobie skorzystać z ptaki, e, żeby się napić, jak i również pszczoły, które tutaj mogą usiąść na mchu czy na kamieniach. Jeszcze tutaj dookoła dołożę sobie e, kamieni i będzie wszystko tak jak trzeba. Dziękuję za oglądanie i do następnego.